Mikołaj Kopernik w obiektywie młodzieży. Zakończył się ogólnopolski konkurs na film edukacyjny dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych z całego kraju pod tytułem Powrót do przyszłości - Mikołaj Kopernik w moich czasach. Konkurs zorganizowany został przez Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu w związku z obchodzonym rokiem wielkiego astronoma.
Uczestnicy otrzymali nakręcone przez nas klipy wideo z Kopernikiem w roli głównej. Te klipy były kręcone na zielonym tle. Mieli wykorzystać te klipy w historii o Koperniku. Kopernik zjawia się w ich czasach, jest zaskoczony tym, co widzi. No i tutaj jest przestrzeń otwarta na historię, którą mają wymyśleć właśnie młodzi filmowcy.
Do konkursu zgłosiło się prawie 100 zespołów z całej Polski. Komisja konkursowa wybrała najlepsze z każdej kategorii wiekowej.
Postanowiliśmy, że całość nagrania będzie miała miejsce we Fromborku, ponieważ jest to miejsce, myślimy, najbardziej związane z Mikołajem Kopernikiem. Całą historię przedstawioną w filmie postanowiliśmy oprzeć na codziennym życiu uczniów szkoły średniej, czyli na naszym życiu.
Zadanie było proste, zrobić film na temat Kopernika. Co do samej historii filmu, tutaj moi koledzy ją zaplanowali. Ja zajmowałem się tylko i wyłącznie montażem i ewentualnym dźwiękiem.
Największym problemem było, wydaje mi się, zmieszczenie się w limicie czasowym. Przerabialiśmy scenariusz kilkukrotnie, było kilka wyjazdów do Fromborka, żeby mieć konkretne sceny, ale ostatecznie nie żałuję, bo było to całkiem fajne przeżycie.
Rozdanie nagród i uroczysta gala podsumowująca konkursy związane z Mikołajem Kopernikiem odbyła się w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu.